Zobaczmy w kartach, dlaczego on, ona się nie odzywa. Jaka jest tego przyczyna, jakie emocje naprawdę nim, nią kierują i co zrobi dalej. Przyczyna? Ano nie odzywa się, bo w jego sercu są prawdziwe emocje. To nie jest brak uczuć, wręcz przeciwnie. Boi się, że pokaże Ci za dużo albo że nie umie tego po prostu nazwać. Emocje. Emocjonalnie jest zawieszony, jakby patrzał na wszystko z dystansu. To takie czekam, obserwuję, nie wiem co dalej, jest blokada, więc zamiast działać, to po prostu się zatrzymał. I co zrobi? Pokazuje mi, że jednak się odezwie. Lekko, może najpierw trochę nieśmiało, trochę żartem, albo taką wiadomością z ciekawości. Ale to będzie pierwszy krok do odnowienia tego kontaktu. Także nie odzywa się, bo ma uczucia, a jednocześnie czuje jakąś blokadę i zawieszenie. Ale karty pokazują, że zrobi krok, odezwie się, nawet jeżeli na początku będzie to mała, lekka wiadomość. Także daj znać w komentarzu, czy to do Ciebie pasuje i obserwuj mnie, jeżeli chcesz więcej takich rozkładów.